Fundusze Europejskie dla turystyki. Czujesz, że musisz wypocząć? Tego lata nie kuszą cię tropikalne plaże i zagraniczne podróże? W takim razie nadeszła pora, żeby odpocząć w Małopolsce i odkryć ją na nowo. Dzięki dofinansowaniu ze środków Unii Europejskiej właśnie tu czeka na Was moc atrakcji. Wypoczynek, relaks i przygoda. Znajdziesz to bliżej niż myślisz. Wypoczynek w świecie roślin i to w centrum Krakowa? Najstarszy w Polsce ogród botaniczny przy wsparciu funduszy europejskich zyskał dwie nowe szklarnie. Zobaczycie w nich sto gatunków storczyków i palmę daktylową z Wysp Kanaryjskich. Poczujcie ten tropikalny klimat. A może wakacje nad wodą? Zbiornik wodny Chechło. Zrewitalizowany dzięki środkom unijnym, oferuje prawdziwe wodne szaleństwo. Przystań dla żaglówek, kajaki, rowery wodne, a może siatkówka plażowa. Sami wybierzcie, z jakich form aktywnego wypoczynku nad wodą chcecie skorzystać. Po wodnych aktywnościach złapcie oddech w Bochni. Dzięki unijnemu wsparciu wybudowano tam tężnię solankową z komorą inhalacyjną. Drewniane konstrukcje, naturalna tarnina i ogromne dawki jodu. To doskonałe miejsce na relaks i regenerację organizmu. Centrum turystyczno-rekreacyjne w Starym Sączu to kolejne wspaniałe miejsce wypoczynku. Fundusze europejskie umożliwiły powstanie tutaj kąpieliska z plażą i pomostem do cumowania sprzętów wodnych. W centrum nazwanym Nad Starosądeckim Stawem znajdziecie też boisko do siatkówki i plac zabaw dla dzieci. Te wszystkie atrakcje są tak blisko, więc zaproś rodzinę, znajomych i odkryj Małopolskę na nowo. Więcej szczegółów znajdziesz odwiedzając stronę w w w kropka r p o kropka malopolska kropka p l. Strona internetowa jest dostosowana do potrzeb osób niewidomych i słabowidzących. Fundusze Europejskie dla turystyki. Projekt współfinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego.